Dzień dobry w odcinku ostatnim na dzisiaj. Um, dzisiaj właśnie dokończyłem to, bo już co będę wam przynudzał. Zagrajmy na tym nowym ser ser serwerze pliku. No. Um, I przejdźmy do mapkę. E, no. I w sumie to... No, chodź, muszę się nim się zmierzyć. Aha, o, shit. Aha, no to, no bo to skur... Aha, bo tu grali ludzie i poprzekładali wszystkie części. O nie, a mi się tego filmiku nie chce wyłączać. Już, no dobra, to zagrajmy tak. Uwaga. Um, to jest... Chodzimy. Jest ciemno. O, i widzimy dziurę. Nie możemy tu wpaść, oczywiście, bo wtedy trzeba się cofnąć do końca. Do początku znaczy się. Eee, tutaj jest początek, czyli jeszcze raz przejdziemy to. O, jak ładnie. O, idziemy dalej. Nic nie ma nadal. Idziemy, patrzymy, jest coś napisane. Uwaga. Yy, naprawdę chcesz poznać mroczną tajemnicę? Tutaj idź tam. Znaczy, to idź, tu idź, tu idź, strzałeczka. Strzałeczka. Dobra. To idziemy. Jesteśmy tutaj w jakimś pomieszczeniu. Um, no nie wiemy. Co? Nie. Może będę przechodził mapki. No właśnie. To już w następnym odcinku będę grał na tym nowym pliku. Um, dobra. I tutaj, bo grali inni. Um, no i tu powpychali różne rzeczy. No to może to usuńmy. I zróbmy tak, jak było. Niestety. Bo się wszystko spieprzyło. To chodzi o taką mroczną planszę, nie? E, czyli to było tu i to było tu. No, ale książkę miecz zabieramy. Potrzebujemy, choć nie wiem czemu właśnie. Na tą planszę miecz. No dobra, ale przeczytajmy książkę. Czego tu szukasz? Eee, tu nic, tu tylko śmierć cię czeka, uciekaj stąd. Ale my to olewamy.
I idziemy dalej. Piszę tu. Pragniesz zemsty? Tu jej nie znajdziesz. Czuję to. Śmierć jest blisko. Piszę. Eee, I wejdźmy tu jeszcze. Pokażę tak w skrócie. Tutaj piszę. Eee, tutaj piszę. No tutaj, że co tu pisało? Że okej, okay, już już blisko do niej. Pewnie chodzi o śmierć, nie? Um, dobra. No i jesteśmy na końcówce. Um, I tu piszę, czego szukasz prawdy, tu nie, nie poznasz. Eee, więc idziemy, idziemy. I nagle, Jezus Maria, zaraz wybuchnie T N T, a jednak nie wybucha. To jest zwykła taka podpucha taka. E, piszę tu zdychaj. No ale my oczywiście... O, otwarte. Idziemy dalej i piszę koniec. No i tutaj hasło, które wymyśliłem bez sensu, e, ponieważ ponieważ jest bez sensu, nic nie znaczy. No i zróbmy fajne zakończenie. Mm, nie wiem, no jak to może właśnie tutaj jeszcze taka kropka krwi, tutaj krew i o, tutaj doróbmy takie coś. O, i to będzie fajne zakończenie odcinka trzynastego. Czyli jeszcze się cofnę i was pożegnam. Pożegnam was na dworze. Ziu, ups. O nie. O. Ziu, ziu, ziu. O. No, plansza jest fajna. Więc można sobie przejść. Polecam. A to było zamknięte w takim malutkim budyneczku. I pomyśleć, że w takim małym budynku kryje się tyle przeszkód, zadań. Um, no. I w następnym odcinku będziemy na następnej planszy, na której zaczniemy jakby nowe życie. Um, no i żegnam was i ludzik mój was żegna.